Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się nad mocą swoich myśli? Wyobraź sobie to, każda idea, która pojawia się w twojej głowie, jest jak nasiono. Niektóre rozkwitają, inne więdną, ale wszystkie mają potencjał, aby ukształtować twoją rzeczywistość. Czy to nie fascynujące? Umysł jest żyzną ziemią, a to, co tam zasadzisz, określa to, co zbierasz w życiu. Teraz zapytaj siebie, ile razy pozwoliłeś, aby negatywne myśli zdominowały twój dzień? A co jeśli powiem ci, że masz zdolność, aby przeprogramować tę potężną maszynę, którą nazywamy umysłem? Tak, to prawda. Kontrolowanie swoich myśli to nie tylko pragnienie, to umiejętność, która może zmienić twoje życie. Ale jak to zrobić? Jak zmienić ten nieustanny przepływ myśli, które często nas sabotują? Przygotuj się, ponieważ w trakcie tego wideo odkryjesz proste i skuteczne techniki, które pozwolą ci opanować swoje myśli, a co za tym idzie, swoje życie. To nie jest tylko jakaś rada, to prawdziwy przełom. A co najlepsze, możesz zacząć już teraz, w tym dokładnym momencie. Zostań ze mną i razem odkryjmy tę podróż ku samopoznaniu i wzmocnieniu. To, co nadchodzi, może być kluczem do twojej prosperity. Kiedy mówimy o świadomości i uważności, wydaje się, że mówimy o czymś odległym, niemal mistycznym. Ale tak naprawdę to prosta praktyka, którą można zastosować w naszym codziennym życiu. Ja, jak wielu, przeszedłem przez chwilę, kiedy moje myśli wydawały się prawdziwym chaosem. Budzenie się rano z umysłem pełnym zmartwień to coś powszechnego, ale praktyka uważności pomogła mi obserwować te myśli, nie dając się nimi ponieść. Nauczyłem się siadać, oddychać i po prostu zauważać, co przechodzi przez moją głowę. Piękno uważności polega na jej zdolności do nauczania nas rozpoznawania naszych myśli bez osądzania. Oznacza to, że zamiast krytykować się za odczuwanie niepokoju czy złości, nauczyłem się akceptować te uczucia jako część ludzkiego doświadczenia. Kiedy zatrzymujemy się, aby obserwować nasz umysł, jesteśmy w stanie dostrzec, że myśli przychodzą i odchodzą, jak chmury przemijające po niebie. Ta percepcja przynosi lekkość, która pozwala nam radzić sobie z emocjami w zdrowszy sposób. Jedną z najciekawszych rzeczy, które odkryłem, praktykując uważność, jest to, że nie musimy przywiązywać się do każdej myśli, która się pojawia. Praktyka po prostu obserwowania i puszczania pomogła mi rozwinąć zdrowszą relację z moim umysłem. Zamiast walczyć z negatywnymi myślami, nauczyłem się pozwalać im odejść, co z kolei zmniejsza ich moc nad mną. To nie oznacza ignorowania ich, ale raczej uznawania ich i wyboru, aby się z nimi nie identyfikować. Ponadto, pełna świadomość zachęciła mnie do bycia obecnym w chwili. Często jesteśmy tak skoncentrowani na przyszłości lub uwięzieni w przeszłości, że zapominamy żyć teraźniejszością.
Nauczyłem się, że każda chwila ma swoją wartość, a bycie w pełni obecnym pomaga mi doceniać małe rzeczy w życiu, takie jak ciepła kawa rano czy rozmowa z przyjacielem. Ta praktyka przynosi uczucie wdzięczności, które zmienia naszą perspektywę na codzienność. Rozwijając świadomość i uważność, zauważam, że moje życie stało się bardziej zrównoważone. Stres codzienności nie zniknął, ale nauczyłem się radzić sobie z nim w bardziej efektywny sposób. Ta praktyka stała się potężnym narzędziem, które pomaga mi zachować spokój w chaosie i znaleźć jasność w chwilach zamieszania. Kiedy negatywne myśli zaczynają dominować, pierwszą rzeczą, którą robię, jest próba przekierowania mojej uwagi. Istnieje wiele technik, które mogą być pomocne w tej sytuacji. Jedną z moich ulubionych jest wizualizacja. Wyobrażenie sobie spokojnego miejsca, takiego jak plaża czy las, pomaga mi oddalić emocjonalny ładunek niepożądanych myśli. Wizualizowanie tych scenariuszy daje mi mentalną przerwę, pozwalając mi odzyskać kontrolę. Inną techniką, z której korzystam, jest zmiana fokusowania. To jest tak proste, jak zaczęcie zwracania uwagi na coś wokół mnie, jak dźwięki natury czy faktura przedmiotu. Ta zmiana fokusowania pomaga mi przerwać cykl negatywnych myśli i wrócić do chwili obecnej. To niesamowite, jak coś tak prostego może mieć tak duży wpływ na mój stan psychiczny. Ponadto praktykowanie wdzięczności okazało się doskonałym sposobem na przekierowanie mojego umysłu. Kiedy złapię się w pętli negatywnych myśli, sporządzam mentalną listę rzeczy, za które jestem wdzięczny. Może to obejmować zdrowie aż po małe osiągnięcia dnia codziennego. Ta praktyka nie tylko zmienia mój fokus, ale także przypomina mi, co naprawdę ma znaczenie, przynosząc bardziej pozytywną perspektywę. Aktywność fizyczna również jest doskonałym sposobem na przekierowanie umysłu. Zawsze, gdy czuję się przytłoczony, spacer, bieganie czy nawet krótki spacer pomagają uwolnić nagromadzoną napięcie. Ćwiczenia fizyczne mają moc uwalniania endorfin, które są hormonami szczęścia. To sprawia, że czuję się lżej i bardziej zdolny do radzenia sobie z pojawiającymi się wyzwaniami. Na koniec, muzyka jest potężnym sojusznikiem. Kiedy zmagam się z negatywnymi myślami, włączenie ulubionej piosenki lub takiej, która sprawia, że tańczę, może natychmiast zmienić mój nastrój. Muzyka ma tę niesamowitą zdolność do wywoływania emocji i przypominania mi o szczęśliwych chwilach, odwracając moją uwagę od tego, co mnie dręczy w danym momencie. Restrukturyzacja poznawcza to narzędzie, które pomogło mi kwestionować i zmieniać zniekształcone wzorce myślenia. Czasami nasz umysł może nas oszukiwać, sprawiając, że wierzymy w rzeczy, które nie są prawdziwe, i ta praktyka nauczyła mnie kwestionować te myśli. Kiedy zaczynam czuć się niewystarczająco lub lękliwie, zatrzymuję się i analizuję źródło tych uczuć.
Często zauważam, że są one oparte na przypuszczeniach lub wierzeniach, które nie mają podstaw. Jedną ze strategii, z której często korzystam, jest pytanie sokratejskie. Pytam siebie, czy to przekonanie jest naprawdę prawdziwe? Lub jakie mam dowody, aby poprzeć tę myśl? Ta metoda pomaga mi spojrzeć na rzeczy w nowym świetle i dostrzec, że często przesadzam z sytuacją. To nie tylko zmniejsza intensywność negatywnych myśli, ale także pozwala mi przekształcić moją perspektywę. Z biegiem czasu nauczyłem się zastępować negatywne myśli bardziej konstruktywnymi. Zamiast myśleć i nigdy mi się to nie uda, zaczynam twierdzić, że mogę się uczyć i poprawiać dzięki praktyce. Ta zmiana w wewnętrznym języku robi wielką różnicę w tym, jak się czuję i jak stawiam czoła wyzwaniom. Restrukturyzacja poznawcza to nie tylko zmiana myśli, ale także pielęgnowanie mentalności rozwoju. Inną techniką, która mi pomaga, jest prowadzenie dziennika. Zapisanie moich myśli i uczuć pozwala mi dostrzegać wzorce i identyfikować zniekształcenia poznawcze. Często, pisząc, zauważam, że myśli, które mnie dręczą, nie mają takiej samej siły, gdy zostaną zapisane na papierze. Ta praktyka zewnętrzania moich myśli jest sposobem na zdemistyfikowanie ich i uczynienie ich bardziej zarządzalnymi. Restrukturyzacja poznawcza była ciągłą podróżą odkrywania siebie. Nauczenie się identyfikowania i kwestionowania własnych myśli sprawiło, że stałem się bardziej świadomy narracji, które opowiadam sobie. Z dnia na dzień dostrzegam, że mogę kształtować swoją rzeczywistość poprzez to, w co wybieram wierzyć, a tym samym budować bardziej pozytywną i odporną mentalność. Powiem Ci jedno, sposób, w jaki rozmawiamy z samymi sobą, ma ogromny wpływ na nasz stan emocjonalny. Kiedy zacząłem używać pozytywnych afirmacji, zauważyłem subtelną, ale potężną zmianę w mojej pewności siebie. Na początku wydawało mi się to trochę dziwne powtarzać zdania takie jak jestem zdolny lub zasługuję na dobre rzeczy. Ale z czasem te słowa zaczęły we mnie rezonować w inny sposób. Przestały być jedynie powtórzeniami i stały się mantrą, w którą naprawdę wierzyłem. Idea stojąca za afirmacjami jest prosta: przeprogramować umysł. Żyjemy w świecie pełnym krytyki, zarówno zewnętrznej, jak i wewnętrznej. I często jesteśmy naszymi najgorszymi sędziami. Używając afirmacji, tworzymy przestrzeń, w której autokrytyka może zostać uciszona, a pewność siebie może rozkwitać. Kiedy mówię coś pozytywnego do siebie, tak naprawdę wyzywam ten negatywny głos, który nieustannie mówi mi, że nie jestem wystarczająco dobry. I uwierz, ta wewnętrzna walka jest bardziej powszechna, niż się wydaje. Fajnie jest to, że afirmacje można dostosować do każdej sytuacji. Jeśli na przykład mam wystąpienie, mogę powtarzać: jestem doskonałym mówcą.
To proste zdanie pomaga mi wejść w odpowiedni nastrój, a często zaskakuje mnie rezultat. To jakby, potwierdzając te prawdy, budować solidną podstawę do stawienia czoła wyzwaniom. I to nie jest tylko gadanie. Nauka już pokazała, że powtarzanie afirmacji może rzeczywiście promować zmiany w sposobie, w jaki myślimy i czujemy. Inny interesujący punkt to to, że afirmacje mogą być zapisane. Lubię mieć zeszyt, w którym zapisuję swoje. Czytanie tych zdań na głos, a nawet tylko patrzenie na nie, daje mi poczucie kontroli. To tak, jakbym mówił: hej, umyśle, nie możesz mnie pokonać. Jestem silniejszy, niż myślisz. Ponadto pisanie pomaga utrwalić te pomysły w głowie, co ułatwia ich przypomnienie w momentach, gdy pojawia się wątpliwość. W końcu zauważam, że praktyka afirmacji staje się potężnym nawykiem. Z czasem przestają być tylko słowami, ale stają się fundamentalną częścią mojej rutyny. A gdy pewność siebie rośnie, życie wydaje się lżejsze i pełne możliwości. To pozytywny cykl, im więcej afirmuję dobre rzeczy, tym więcej ich przyciągam. I tak, zmieniam swoją rzeczywistość, jedno słowo na raz. Medytacja była jednym z najlepszych odkryć, jakie zrobiłem w trakcie mojej podróży do samopoznania. Na początku miałem pewne obawy. Siedzenie w ciszy, z głową pełną myśli, wydawało się prawie niemożliwe. Ale po kilku próbach zdałem sobie sprawę, że praktyka medytacji nie polega na opróżnianiu umysłu, ale na obserwowaniu myśli bez przywiązywania się do nich. A to, mój przyjacielu, jest wyzwalające. Korzyści z medytacji są ogromne. Kiedy medytuję, czuję głęboką spokojność, która towarzyszy mi nawet po zakończeniu praktyki. To tak, jakbym ładował baterię swojego umysłu. Lęk, który często wydawał się stałym cieniem, zaczyna znikać. Z czasem nauczyłem się używać medytacji jako narzędzia do radzenia sobie ze stresem w codziennym życiu, nawet w trudnych chwilach. Istnieją różne techniki medytacji, a ja próbowałem kilku, aż znalazłem tę, która najbardziej do mnie przemawia. Medytacja kierowana, na przykład, to świetny sposób na rozpoczęcie. Słuchanie głosu kogoś, kto mnie prowadzi, pomaga mi utrzymać koncentrację i nie rozpraszać się. Ale odkryłem również, że medytacja w ciszy, gdzie tylko koncentruję się na swoim oddechu, przynosi uczucie połączenia ze sobą, które jest trudne do opisania. Każdy styl ma swoją wartość, a ważne jest, aby znaleźć to, co działa dla ciebie.
Oprócz spokoju, który przynosi medytacja, zauważam, że pomaga mi rozwijać większą kontrolę nad moimi myślami. Kiedy jestem w stresującej sytuacji, potrafię szybko zidentyfikować, kiedy mój umysł zaczyna błądzić. Zamiast dać się ponieść, potrafię wrócić do chwili obecnej. Ta umiejętność powrotu do tu i teraz jest jednym z wielkich darów, które medytacja mi dała. To tak, jakbym miał przycisk pauzy w swoim umyśle. W końcu regularna praktyka medytacji przyniosła zmiany nie tylko w tym, jak się czuję, ale także w tym, jak wchodzę w interakcję ze światem. Jestem bardziej obecny w rozmowach, bardziej uważny na szczegóły i, przede wszystkim, bardziej współczujący. Medytacja nauczyła mnie być łagodnym nie tylko dla siebie, ale także dla innych. I w końcu tworzy to pozytywny cykl, który wzbogaca moje życie i życie wokół mnie. Kiedy myślę o zdrowych nawykach, pierwsza rzecz, która przychodzi mi na myśl, to wpływ, jaki mają na naszą jasność umysłu. To prawie jakby ciało i umysł były w ciągłym tańcu, a każdy krok, który stawiamy w kierunku bardziej zrównoważonego stylu życia, bezpośrednio odbija się na tym, jak organizują się nasze myśli. Na przykład, kiedy zaczynam dzień od pożywnego posiłku, czuję, że mój umysł działa z o wiele większą klarownością. To jakby każdy owoc, każde ziarno pełnoziarniste były paliwem dla moich myśli, pozwalając mi lepiej skupić się na zadaniach dnia. Oprócz diety, nie mogę pominąć znaczenia aktywności fizycznej. Odkryłem, że bieganie to sposób na uwolnienie nie tylko nagromadzonej energii, ale także ciężkich myśli. To niesamowite, jak po kilku okrążeniach w parku, zamieszanie w moim umyśle maleje, a ja zaczynam widzieć rzeczy jaśniej. Endorfiny uwalniane podczas ćwiczeń działają jak prawdziwe resetowanie mojej głowy, sprawiając, że czuję się lżej i bardziej gotowy na codzienne wyzwania. Kolejnym punktem, który zasługuje na uwagę, jest rutyna snu. Przez długi czas nie doceniałem mocy dobrego nocnego wypoczynku. Kiedy nie śpię wystarczająco, zauważam, że moja zdolność do skupienia i uwagi maleje, a negatywne myśli zdają się zyskiwać na sile. Teraz staram się ustalić regularne godziny snu i budzenia, dając mojemu ciału i umysłowi szansę na regenerację. Ta praktyka nie tylko poprawia mój nastrój, ale także pomaga mi być bardziej produktywnym i kreatywnym. Nawodnienie to kolejny nawyk, który nie może być zaniedbywany. Często czujemy zmęczenie i brak koncentracji po prostu dlatego, że nasze ciała są odwodnione. Sam przez to przeszedłem, a kiedy zacząłem pić więcej wody, zauważyłem znaczną zmianę w mojej jasności umysłu.
Łatwo zapomnieć o piciu wody w codziennym pośpiechu, ale teraz staram się mieć butelkę zawsze przy sobie. Ta mała zmiana miała ogromny wpływ na moje myślenie i działanie. Wreszcie, praktyka momentów odłączenia i dbania o siebie jest również niezbędna. Czasami życie jest tak intensywne, że zapominamy na chwilę się zatrzymać. Zarezerwowanie czasu na relaks, czy to czytając książkę, medytując, czy po prostu obserwując naturę, pozwala mi naładować moje mentalne baterie. Te chwile przerwy są kluczowe dla utrzymania zdrowego rozsądku i jasności, pozwalając mi wrócić do działania z nowym spojrzeniem i bardziej skoncentrowanym umysłem. Te zdrowe nawyki, włączone do codzienności, naprawdę zmieniają sposób, w jaki postrzegam i zarządzam swoimi myślami. Teraz, gdy odkryłeś transformującą moc kontrolowania swoich myśli, nadszedł czas, aby to wszystko wprowadzić w życie. Wyobraź sobie swój umysł jako ogród. Co zamierzasz zasadzić? Kwiaty pełne pozytywności czy chwasty wątpliwości? Wybór należy do ciebie. Gdy pojawi się negatywna myśl, nie pozwól, aby cię zdominowała. Weź głęboki oddech i zapytaj siebie, czy to przybliża mnie do moich marzeń? Jeśli odpowiedź brzmi nie, porzuć ją. Pamiętaj, jesteś ogrodnikiem swojej własnej rzeczywistości. Każda myśl to nasiono. Co zamierzasz dzisiaj zasadzić? A oto wyzwanie. W ciągu następnego tygodnia poświęć kilka minut każdego dnia na obserwację swoich myśli. Zapisz te, które cię inspirują i te, które cię przygnębiają. Co możesz zrobić, aby przekształcić te ograniczające myśli w potężne afirmacje? Nie zapominaj, zmiana zaczyna się od małych wyborów. Podziel się w komentarzach, jak zamierzasz zastosować te lekcje i zainspiruj innych do zrobienia tego samego. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, nie przegap szansy na przemianę swojego życia z większą ilością takich wskazówek. Wyruszmy razem w tę podróż ku dobrobytowi. Na co czekasz?